Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj mam dla was summony, weekendowe summony, e, tickety, które zbierałem przez dłuższy czas, mamy ich czterdzieści osiem. Nie wiem dokładnie, ile powinno być. Wiem na pewno, że przyna-, jeden ticket ominąłem, więc bardzo prawdopodobne, że od kiedy je zbierałem, bodajże to są chyba dwa tygodnie, coś w tym stylu, to jeden ticket ominąłem, więc możliwe, że powinno być ich czterdzieści dziewięć, ale nieważne. Mamy czterdzieści osiem ticketów, więc będzie sporo tych, e, summonów. Mm, będą to zapewne ostatnie summony przed wielkimi summonami na czwartą rocznicę, które już tuż, tuż, ponieważ w newsach, jak możecie sobie nawet zauważyć, e, to mamy już informację na temat, e, czwartej celebracji. Tutaj jest informacja, tutaj jest informacja, że za siedem dni rozpoczynamy czwart-, e, czwartą celebrację z okazji czterech lat Dokkan Battle, także mm, już summony z L R S S J cztery Goku i Vegetą coraz bliżej, e, gdzie będę wydawać większość, jak nie wszystkie moje D S-y, które od dłuższego czasu zbierałem. Aktualnie mam ich ponad tysiąc trzysta pięćdziesiąt, także no sporo myślę. Mm. I tak, zrobimy sobie multi-summony i to, co zostanie, to będą single summony. Zobaczmy, co jest tak naprawdę w scouterze, e, bo oprócz tego, co jest w scouterze, to są na tej liście też L R-ki, więc na, głównie na L R-ki liczę. Tutaj no co, no spoko, spoko jeden z nowszych Goku, naprawdę jest ok, spoko Vegeta, także te karty są po prostu ok. E, Masked Saiyan, mam go w, w kilku kopiach, więc sobie odpuszczę. Tego Vegety w ogóle nie mam, więc się przyda, bardzo fajny art ma i nie jest słabą kartą, więc taki Vegeta by się ewentualnie przydał. Tą kartę mam na paru duplikatach, tutaj tak samo. Tego Goku wydaje mi się, że nie mam, bądź mam jedną wersję, więc też się na pewno przyda. Mm. Tej karcioszki też nie mam, także no w scouterze nie ma cudów, ale nie ma też tragedii, jako że to są darmowe tikety, e, no to fajna sprawa, ale w summonach mamy właśnie też, e, tutaj mm, karty L R, także to jest fajna sprawa, jak sobie to wszystko tutaj, e, poprzeglądacie, to są tutaj też dostępne L R-ki i wiem, że bardzo dużo z Was wrzucało jakieś screeny na, na grupę na Facebooku. Swoją drogą zapraszam na wszystkie, na wszystkie social media, po lewej stronie macie linki na ekranie bądź pod spodem w opisie. Instagram, grupa na Facebooku, e, live streamy, czyli Twitch i tak dalej, i tak dalej. Także wszędzie zapraszam. No i co? Robimy multi-summony i zobaczymy, co wyleci. Także jak chcecie, jak Wam się podoba, zostawcie lajka i let's go. Pierwszy multi-summon, a to, co zostanie, będzie tam, e, liczba pozostałych ticketów, to będziemy robić single summony. Mówię, tutaj najbardziej, najbardziej liczyłbym na L R-ki. Nie wiem, czy jest szansa, ale no trochę ticketów się uzbierało, więc może akurat, może się poszczęści.
Ok, zaczynamy nie za specjalnie. Paragus, ok. Kolejna S R ka. Wiadomo, S R-ki to tutaj nawet... O, mamy S S R-kę, Super Saiyan Trunks Teen. Eee, z tego co wiem, mam tą kartę, albo mogę po prostu zrobić na sto procent, więc kolejna, kolejny duplikat wleciał. Ale jest S S R-ka, także to już jest jakiś plus. Ok, pierwsze multi, pierwsza karta S S R, także no, nie ma tragedii. Ważne, że, ważne, że cokolwiek jest. Liczę oczywiście na L R-ki bądź na S S R-ki, których zupełnie nie mam, tak jak na przykład, nie wiem czy jest na tym banerze, nie zdążyłem dokładnie sprawdzić, ale na przykład taka Kefla od samej premiery, od samego wyjścia mnie unika, a jest na wielu banerach, <laughs> także ciekawa sprawa. Znowu nie mamy żadnego S S J trzy czy coś w tym stylu. Great Saiyaman, ok. O, jest! To jest nawet jako banerowa karta. S S J trzy Tech Vegeta. Mam na paru kopiach, w miarę ok, może być. <laughs> Jest Masked Saiyan. Ok, kolejny duplikat do kolekcji. Także dwie S S R-ki to dwie S S R-ki, e, featured, czyli ze Scoutera. Co dalej? Czy jeszcze coś będzie? Uuu! Brian de Chaté. Chaté albo Chateau. W każdym razie Brian tej w wersji Intelligence nie miałem, więc sobie od razu ją lokuję. Fajnie. Trzy S S R-ki aż, no no. Tutaj to się poszczęściło. Bez cudów, ale ważne, że jest. Także nowa, nowa karta zawsze fajnie do kolekcji. Znowu ekipa tych cieńszych postaci ze mną leci. Ok, mamy S S J jeden, mamy S S J dwa, co dalej? S S J trzy. Uuu, god! Nice. Czyli tu będzie, ile to jest? Minimum trzy S S R-ki chyba, nie? Nie wiem jak to jest, nie wiem jak to wygląda. Mm, nie wiem jak to wygląda, jeżeli mamy siedem kart, a nie dziesięć, ale wydaje mi się, że to oznacza minimum trzy karty S S R. O! Jest ten nowy Vegeta Intelligence, super. Tą kartę z tych kart featured najbardziej chciałem, fajnie. Wow, jest nowy Vegeta, świetnie. I znowu Masked Saiyan. Wydaje mi się, że już mogę go raczej zrobić na stówkę, albo jest na pewno w tych okolicach. I Super Vegeta Agility. <laughs> Bulpan. Tej karty nie miałem, e, także też nowa, nowa karta, od razu ją sobie lokuję. To jest karta z fuzji, jeżeli się nie mylę. E, z fuzji, więc żadnej karty z fuzji, jak kojarzę, nie miałem. W każdym razie albo żadnej, albo prawie żadnej, więc fajna sprawa. No, no, mieliśmy cztery karty S S R, to to kurczę, więcej, więcej S S R-ek, em, w sensie większa połowa S S R-ek niż w ogóle było kart, także na siedem kart cztery S S R-ki. Ok, mamy Piccolo i Chaozu.
Zobaczmy, co dalej. No, czy jeszcze jest trochę szans na L R-kę, więc może, może. Okej, bez niczego. Zobaczymy, czy chociaż jedna S S R-ka się trafi. Mamy tutaj Gotena Kid. Vegeta S R. Hmm. Jest i Jaco. S R-ki to idą do sprzedania, bo już nawet jak widzieliście, <laughs> miejsca powoli nie mam w boksie. Będzie trzeba przed czwartą rocznicą trochę tych miejsc wykupić. I nie było S S R-ki, wow. Czyli tam poleciały cztery, tutaj żadna. No ale okej, może być. Fajnie, że jest ten Vegeta, to naprawdę jest spoko. Nie miałem tej karty, a mówię, najbardziej go chciałem chyba z tych kart pokazanych w Scouterze, więc jest okej. Ani razu nie mieliśmy tęczy Rainbow jeszcze. Może też się, może to się zmieni. O, jest S S J trójka. Tylko trójka, no dobrze. Czyli gwarantowana S S R-ka przynajmniej. Wow! <laughs> Jest S S J trzy i mamy S S J trzy Vegeta. Okej. Który to on już raz wyleciał? Chyba trzeci, tak? Dzisiaj. <laughs> Ciekawe. Także już na, też myślę, że mogę go na sto procent zrobić. O! Jest ten Tech Goku. Eee, mam tą kartę, jeżeli się nie mylę. I on jest bardzo dobry, także fajnie. Przyda się. Wow! Znowu Super Vegeta. Really? Agility. Też tą kartę mam razy milion chyba tych kopii. Ale znowu, trzy karty S S R. Dużo tych S S R-ek leci, no tylko nie takie, jakich bym się spodziewał. Mogłoby być o wiele, wiele lepiej. No dobrze, dobrze, trudno. Krillin i Goten, okej. Znowu nie mamy Rainbow. Nie ma Rainbow, zobaczymy, co to da. Ach, tylko S S J dwa. Długo ta animacja leciała, trzymała w napięciu. Ostatnie multi, bo później to już zostanie sześć ticketów i będą single summony, także ostatnie multi, wow. <laughs> Jeden z pierwszych Goku, pamiętam, ta karta jest tak, tak stara już. Mamy Trunksa Kid. O! Jeżeli mowa tutaj o starych kartach, proszę bardzo, też ultra stara karta. Goku. Fajny art, ale no, pozostawia wiele do życzenia. Gokua. Mamy Coolera. I to tyle, także jedna karta S S R. Teraz robimy single summony, także multi się skończyły, sześć single summonów, a na końcu sobie sprawdzimy podsumowanie, co dokładnie wyleciało, ile S S R-ek na ile ticketów, bo no kurczę, parę razy poleciało, po cztery, po trzy S S R-ki, więc fajna sprawa. Okej, Freeza. Jestem ciekawy, czy jeszcze jakąś S S R-kę tutaj wyłowię. Widziałem, jak ludzie w dwóch multi robili po dwie, trzy L R-ki na tych ticketach. To jest dopiero szczęście. Uuu, Sam Goku Forever Alone. Mam nadzieję, że to jest taka... <laughs> Jeszcze czarne włosy. Mam nadzieję, że to jest taka zapowiedź, że teraz mi L R-ka nie leci, a na czwartą rocznicę mi poleci. To by było świetne.
Okej, cztery summony do końca. Czy jeszcze coś ciekawego złowimy, czy już koniec balangi? Uuu. Dream Team po prostu, sami siłacze. Yamcha, Tien i Chaozu. Przy okazji napiszcie w komentarzach, ile ticketów zużyliście i ile L R-ek wam wypadło. Po, albo po prostu ile L R-ek wam wypadło za tickety. Bulla, znowu karta, której nie mam, spoko. Zawsze się przyda, od razu ją lokujemy. W sensie może się niekoniecznie przyda, ale e, nowa karta, więc lepsze to niż kurczę dziesiąta kopia jakiejś karty sprzed trzech lat. Ok, mamy Piccolo i Tiena. Dalej nie ma Rainbow, ani razu nie było tęczy. S S J dwa i koniec. No to myślę, że bez szału, bez cudów. Tak jest, Goten G T, czyli Baba Food od razu leci do sprzedania karciaszka. I ostatnie dwa single summony, ostatnie dwa single summony, ostatnie dwie próby na L R-kę albo na jakąś silną kartę. Ok, znowu Goku Forever Alone, czarne włosy i S S S J jeden. Uuu, S S J jeden, wow. Okej. Gohan w dresie Adidasa, to lubię. I ostatnia próba, ostatni single summon, ostatni ticket. Tyle było chomikowania i tutaj się to wszystko kończy. Mamy Piccolo, mamy Yamcha. Same słabiaki mi się tam pojawiają. Wujka. No i to by był koniec, także bez cudu na samym koniec. Tak jest. Mamy Piccolo, więc bez jakiegoś szału. Zobaczmy podsumowanie. Eee, karty S S R, tak jest. Czyli ile? Wow! trzynaście S S R-ek wypadło, z czego nowych jest raz, dwa, trzy, cztery nowe S S R-ki. trzynaście S S R-ek na ile? Na czterdzieści osiem ticketów, trzynaście S S R-ek. Także myślę, że to jest spoko wynik, naprawdę dobry wynik. Najbardziej cieszę się na pewno z tego Vegety. Mm, także tak to się prezentuje. No i co? To chyba wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że też czekacie na czwartą rocznicę i widzimy się w następnych filmikach. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.